Czy zauważyłeś kiedyś, jak niektórzy faceci wydają się mieć naturalny magnetyzm, który sprawia, że każda kobieta rozpływa się dla nich, nawet nie rozumiejąc dlaczego? Podczas gdy ty próbujesz wszystkiego i nadal tkwisz w tej szarej strefie, gdzie ona widzi cię tylko jako fajnego kumpla. Posłuchaj uważnie tego, co ci teraz powiem. Istnieją specyficzne taktyki psychologiczne, które aktywują wyzwalacze w kobiecej podświadomości, tworząc tak głębokie przyciąganie, że ona sama nie potrafi go wyjaśnić. To tak, jakbyś miał dostęp do panelu sterowania jej umysłem, ale w sposób całkowicie naturalny i autentyczny. Staniesz się architektem atrakcyjności. Wiesz, co się dzieje, gdy ignorujesz te taktyki? Kontynuujesz tę samą frustrującą sytuację. Rozmowy, które donikąd nie prowadzą. Spotkania, które kończą się niezręcznym uściskiem. Wiadomości bez odpowiedzi. I co najgorsze, patrzysz, jak zakochuje się w innym facecie, który nawet nie stara się tak bardzo jak ty. Boli, prawda? Prawda jest taka, że grasz w złą grę. Próbujesz zaimponować drogimi prezentami, romantycznymi deklaracjami lub będąc tym miłym facetem, który zawsze jest dostępny. Nic z tego nie działa, ponieważ nie aktywujesz właściwych wyzwalaczy w jej podświadomości. Przez ostatnie 7 lat zagłębiałem się w psychologię behawioralną i dynamikę związków. Przetestowałem wszystko, co tylko możesz sobie wyobrazić. I odkryłem niezwykle rzadki wzorzec, który świadomie stosuje niewielu mężczyzn. Teraz przekażę Ci 5 najpotężniejszych taktyk psychologicznych, które sprawią, że ona się zakocha, nawet nie zdając sobie sprawy z tego, co się dzieje. Pierwsza taktyka. Wyzwalacz selektywnej ciekawości. Musisz zrozumieć jedną fundamentalną rzecz na temat kobiecego umysłu. Jest on naturalnie przyciągany przez tajemnicę, przez to, czego nie potrafi w pełni rozszyfrować. Kiedy od razu ujawniasz wszystko o sobie, zabijasz atrakcyjność, zanim jeszcze się zacznie. Działa to tak. Zamiast opowiadać całe swoje życie na pierwszym spotkaniu, zasadzasz ziarna ciekawości. Wspominasz coś interesującego o swojej przeszłości i zmieniasz temat. Zaczynasz wciągającą historię i zatrzymujesz się w kulminacyjnym momencie, mówiąc, że resztę opowiesz innym razem. Pamiętasz, jak spędziłeś godziny oglądając serial, bo musiałeś wiedzieć, co wydarzy się w następnym odcinku? Dokładnie to stworzysz w jej umyśle. Niemal uzależniającą potrzebę dowiedzenia się więcej o tobie. Czujesz moc tego? Druga taktyka. Przerywana walidacja. To sekret, którego prawie nikt nie zauważa. Większość facetów albo zbyt wiele komplementuje, wyglądając na zdesperowanego, albo wcale nie komplementuje, wyglądając na niezainteresowanego. Sekret tkwi w strategicznym złotym środku. Będziesz ją walidować w sposób nieprzewidywalny. Dziś zauważasz jej nowe perfumy. Jutro całkowicie ignorujesz nowe ubranie. Potem składasz szczery komplement na temat czegoś, czego nikt inny nie zauważył. Na przykład jej unikalnego sposobu rozwiązywania problemów.
Jej mózg będzie obsesyjnie próbował zrozumieć twój wzorzec. I za każdym razem, gdy otrzyma twoją walidację, uwolni dopaminę, jakby wygrała na loterii. Stajesz się dosłownie uzależniający. Jest historia, która doskonale to ilustruje. Facet, którego znałem, stosował tę technikę wobec koleżanki z pracy. Przez tygodnie przeplatał chwile intensywnej uwagi z okresami całkowitego skupienia na pracy. Rezultat? Zaczęła aktywnie szukać jego aprobaty, nawet nie zdając sobie sprawy, że to robi. Ma to dla ciebie sens? Trzecia taktyka. Zaawansowane podświadome odzwierciedlanie. Tutaj wchodzimy na naprawdę potężne terytorium. Badania pokazują, że nasz mózg jest zaprogramowany do ufania i łączenia się z ludźmi, którzy poruszają się i mówią tak jak my. To prymitywny mechanizm przetrwania, ale nie mówię o kopiowaniu każdego jej gestu jak robot. To jest amatorskie i oczywiste. Będziesz odzwierciedlać jej emocjonalny rytm. Jeśli jest podekscytowana, opowiadając historię, ty również zwiększasz swoją energię. Jeśli jest refleksyjna, ty zwalniasz i stajesz się bardziej introwertyczny. To jak taniec ciał i umysłów, który odbywa się poniżej świadomego radaru. Zwróć na to uwagę. Będziesz również używać tych samych słów kluczowych, których ona używa do opisywania uczuć. Jeśli mówi, że coś było niesamowite, ty używasz niesamowite zamiast fajne czy super. Jej podświadomość zarejestruje cię jako kogoś, kto naprawdę ją rozumie. Widzisz różnicę? Czwarta taktyka. Strategiczny postrzegany niedobór. Ta technika to absolutny przełom. Musisz pozycjonować się jako nagroda, a nie jako opcja dostępna 24 godziny na dobę. Nie odpowiadaj na wiadomości natychmiast. Miej ciekawe życie, w którym ona chciałaby uczestniczyć. Mimochodem wspominaj o innych zobowiązaniach społecznych, nie podając szczegółów. Stwórz wrażenie, że twój czas jest cenny i pożądany. Kiedyś zastosowałem to wobec kobiety, którą byłem zainteresowany. Zamiast zgodzić się na spotkanie w dniu, który zaproponowała, powiedziałem, że mam już plany, ale mógłbym ją wcisnąć w innym terminie. Zmiana w dynamice była natychmiastowa. Nagle to ona starała się zdobyć mój czas. Jej podświadomość przetworzy cię jako kogoś o wysokiej wartości. A wszyscy chcemy tego, co jest rzadkie i cenne. Taka jest ludzka natura. Nadążasz? Piąta taktyka. Głębokie kotwiczenie emocjonalne. To najpotężniejsza ze wszystkich technik. Będziesz kojarzyć swoją obecność z najlepszymi uczuciami, jakich może doświadczyć. Zawsze, gdy jesteście razem, twórzcie doświadczenia naładowane emocjonalnie. Nie musi to być coś wielkiego. Może to być głęboka rozmowa o jej marzeniach podczas oglądania zachodu słońca. Wewnętrzny żart, który rozumiecie tylko wy dwoje.
Chwila wspólnej wrażliwości. Sztuczka polega na tym, że to ty prowadzisz te doświadczenia. Ty wybierasz moment, miejsce, ton emocjonalny. Z czasem jej mózg stworzy automatyczne skojarzenie. Twoja obecność równa się niesamowitym uczuciom. Pamiętasz tę piosenkę, która natychmiast przenosi cię do wyjątkowego momentu? Ty staniesz się tą piosenką dla niej. Za każdym razem, gdy o tobie pomyśli, poczuje falę pozytywnych emocji, których nawet nie potrafi wyjaśnić. Potrafisz sobie wyobrazić wpływ tego? Teraz pozwól mi uprzedzić coś, co pewnie przechodzi ci przez głowę. Możesz myśleć, że to manipulacja, że nie jest w porządku używać psychologii do tworzenia atrakcyjności. Rozumiem tę obawę, naprawdę, ale pomyśl ze mną. Wszystko, co robimy w związkach, wiąże się z psychologią. Sposób, w jaki się ubieramy, jak mówimy, jak działamy, wszystko coś komunikuje. Różnica polega na tym, że teraz robisz to świadomie, z zamiarem. Nie chodzi o oszukiwanie nikogo. Chodzi o prezentowanie najlepszej wersji siebie w sposób, który głęboko rezonuje z nią. Chodzi o tworzenie prawdziwej więzi, wykorzystując zasady, jak naprawdę działa ludzki umysł. Używasz psychologii cały czas, nie zdając sobie z tego sprawy. Teraz tylko udoskonalasz tę umiejętność. Opowiem ci o ramie CASA, którą opracowałem, aby stosować te taktyki w naturalny sposób. C jak ciekawość. Zawsze utrzymujesz element tajemnicy, coś nowego, co ona ma odkryć o tobie. A jak autentyczność strategiczna. Bądź autentyczny, ale z intencją. Pokazuj swoje zalety w subtelny sposób, nie na siłę. S jak spójność emocjonalna. Łącz się z jej uczuciami, nie tylko ze słowami, a jak akcja subtelna. Wprowadzaj wszystko w życie tak naturalnie, aby wydawało się spontaniczne. Ta rama to twój wewnętrzny radar do nawigowania w każdej interakcji. Kiedy to opanujesz, atrakcyjność dzieje się niemal automatycznie. Pozwól, że dam ci praktyczny przykład, jak to wszystko działa razem. Wyobraź sobie, że jesteś w tętniącej życiem kawiarni z tą interesującą kobietą. Aromat świeżo parzonej kawy wypełnia powietrze. Stosujesz podświadome odzwierciedlanie, podążając za jej emocjonalnym rytmem. Nagle zauważasz okazję. Ona wspomina coś o tym, że uwielbia przygody. Zamiast opowiadać o wszystkich swoich podróżach, mimochodem wspominasz, że masz niesamowitą historię o czymś, co wydarzyło się w Budapeszcie, ale jest zbyt długa, żeby opowiedzieć ją teraz. Ciekawość zasadzona. Następnie zmieniasz fokus na nią, zadając głębokie pytanie o to, co przygoda naprawdę dla niej oznacza. Kiedy ona mówi, walidujesz coś specyficznego i unikalnego w jej odpowiedzi. Coś, co pokazuje, że naprawdę słuchasz. Przerywana walidacja zastosowana. Podczas rozmowy sprawdzasz telefon i wspominasz, że musisz coś potwierdzić na jutro, subtelnie tworząc wrażenie, że masz zajęte życie.
Strategiczny, postrzegany niedobór w akcji. I przez cały ten czas tworzysz unikalne doświadczenie emocjonalne, śmiejąc się razem, dzieląc się spostrzeżeniami, budując więź, którą ona będzie kojarzyć z tobą na zawsze. Kotwiczenie emocjonalne ustanowione. Widzisz, jak wszystko się łączy? Teraz muszę być z tobą szczery. Te taktyki psychologiczne są zbyt potężne, by je ignorować. Każdy dzień, który mija bez ich zastosowania, to stracony dzień, zmarnowana okazja do tworzenia głębokich i znaczących więzi. Większość mężczyzn będzie nadal robić te same rzeczy, które nie działają. Będąc przewidywalnymi, potrzebującymi, zbyt dostępnymi. Masz szansę być inny. Pamiętasz, co mówiłem na początku? O tym, że staniesz się architektem atrakcyjności? Teraz masz narzędzia, masz plan. Wiesz dokładnie, jak zbudować te emocjonalne fundamenty w jej podświadomości, które podtrzymają prawdziwą i trwałą pasję. Pytanie brzmi, czy wykorzystasz tę wiedzę, czy pozwolisz jej odejść? Posłuchaj uważnie tego, co powiem teraz. To, co odróżnia mężczyzn, którzy odnoszą sukcesy w związkach, od tych, którzy zawsze lądują w friendzone, to nie wygląd, pieniądze czy status. To zrozumienie, jak atrakcyjność naprawdę działa na poziomie psychologicznym. Właśnie otrzymałeś mapę skarbów, do której niewielu mężczyzn ma dostęp. Taktyki udoskonalane przez lata studiów i praktyki. Sekrety, których branża porad randkowych za 500 zł za kurs nie chce, żebyś znał. Każda z tych technik to element układanki. Kiedy połączysz je wszystkie, stworzysz siłę przyciągania praktycznie nieodpartą. Selektywna ciekawość sprawia, że ona myśli o tobie bez przerwy. Przerywana walidacja przekształca cię w uzależniające źródło dopaminy. Podświadome odzwierciedlanie tworzy głęboką i niewytłumaczalną więź. Postrzegany niedobór podnosi twoją wartość w jej oczach. Kotwiczenie emocjonalne sprawia, że stajesz się niezapomniany. Razem te taktyki tworzą efekt synergii, który zwielokrotnia atrakcyjność wykładniczo. Możesz nadal być tym miłym facetem, który nigdy nie wychodzi z friendzone. Albo możesz stać się mężczyzną, który budzi głębokie pasje, nawet nie wyglądając na to, że się stara. Wybór należy do ciebie. Ale pozwól, że ostrzegę cię przed jedną ważną rzeczą. Wiedza bez działania to tylko rozrywka. Możesz obejrzeć 1000 filmów, przeczytać 1000 artykułów, ale jeśli nie zastosujesz tego, czego się nauczyłeś, nic się nie zmieni. Zacznij od małych kroków. Wybierz jedną z tych taktyk i poćwicz ją już dziś. Może to być w swobodnej rozmowie w pracy, w interakcji w supermarkecie, w dopasowaniu w aplikacji. Ważne jest, aby zacząć. Bo podczas gdy ty zastanawiasz się, czy to działa, czy nie, inni faceci stosują to i zbierają rezultaty. Budują głębokie więzi, budzą intensywne pasje, żyją niezwykłymi związkami. Ty też na to zasługujesz. Zanim skończę, chcę, żebyś zapamiętał to sobie. Atrakcyjność to nie przypadek, to nieszczęście.
To nie przeznaczenie. To nauka, której można się nauczyć i którą można opanować. Masz teraz najpotężniejsze narzędzia psychologiczne do tworzenia prawdziwej i trwałej atrakcyjności. Narzędzia, które aktywują głębokie wyzwalacze w kobiecej podświadomości. Używaj ich mądrze, używaj ich z zamiarem, używaj ich do tworzenia prawdziwych i znaczących więzi. I pamiętaj, nikogo nie manipulujesz, po prostu skuteczniej komunikujesz swoją wartość. Tworzysz niezapomniane doświadczenia emocjonalne, będąc najlepszą wersją siebie. To właśnie odróżnia zwykłych mężczyzn od tych nieodpartych. Teraz, jeśli chcesz nadal opanowywać sztukę podświadomej atrakcyjności i uczyć się jeszcze bardziej zaawansowanych taktyk, zrób tak, polub ten film już teraz i zasubskrybuj kanał. Zrób to teraz, zanim zapomnisz, bo w kolejnych filmach ujawnię jeszcze głębsze sekrety kobiecej psychologii, które całkowicie odmienią twoje życie miłosne. Jesteś o krok od stania się architektem atrakcyjności, którym zawsze powinieneś być. Narzędzia są w twoich rękach. Plany zostały dostarczone. Teraz czas budować.